No dobra, to lecimy z kolejnym zadaniem z wartości bezwzględnej. No i mamy tak, liczbami spełniającymi równania są. No dobra, no to tutaj to, co od razu widać, to to, że jedynka spełnia. No to jak jedynka spełnia, to zostaje nam odpowiedź ta i ta. No ale dobra, i tak to rozwiążmy. No to tak jak mówiłem, my rozwiązujemy takie równania z wartością bezwzględną w dwie strony. Wtedy, kiedy to, co jest pod modułem, jest dodatnie, to po prostu usuwamy moduł i przepisujemy bez zmian, albo wtedy, kiedy jest ujemne, no to przepisujemy z minusem, no bo wtedy to, co przepiszemy z minusem, tak jakby jest dodatnie, no a wiemy, jak działa moduł, tak? No i na razie się nie przejmujemy, kiedy jedno, a kiedy drugie zachodzi. Tutaj i tak mają być dwa rozwiązania, więc jedno i drugie musi wyjść prawdziwe. Dobra. 2x plus 3 plus równe 5. W ogóle jak nie wiesz, dlaczego ja mówię, że to wyjdzie prawdziwe, czy tam nie, to chyba nawet nie musisz się tym przejmować, tak mi się wydaje. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, jakie będą później zadania. No dobra, to z tego dostajemy 2x równe trójka na prawo, czyli mamy 5 minus 3, czyli mamy równe 2, czyli x równe 1 po podzieleniu przez 2, tak samo jak mówiliśmy na początku. No i teraz tylko pytanie to czy to. No dobra, to teraz mamy minus 2x, trójka na tą stronę, czyli mamy 5 plus 3, bo zmiana znaku oczywiście, czyli mamy 8. No to przez minus 2, no to w takim razie mamy x równe 8 przez minus 2, czyli x równe minus 4, czyli odpowiedź A. Dzięki za oglądanie. Poleć koniecznie film znajomym, napisz komentarz, ja wszystko czytam, odpowiadam. Lajkuj, subskrybuj, oglądaj inne filmy i do zobaczenia, wariacie. Powodzonka na maturze.